Bogactwo. B jak bogactwo. Albo bieda. O ile się nie mylę, główny zarzut wobec mnie w tym kafkowskim procesie to Agnieszka zawsze miała wszystko. A wy nie. Wina, wielka wina, wina nie do zatarcia. Wina, za którą należy się adekwatna kara. Można ją wpisać w biblijne słowa Jezusa, która mówi, że bogatemu do raju najdalej. Ale Agnieszka miała raj, więc dla niej tylko piekło. Koniecznie przez duże P, bo raj był z wielkim R. Przecież nie tylko prawdziwa czekolada, ciuchy najpierw z Austrii, a potem z Kanady, o Peweksie nie wspominając, piórnik z kaczorem Donaldem, myszką Miki i psem Pluto, magnetofony dwa, komputer Atari, odtwarzacz taśm wideo, chyba nawet z nagrywaniem, kieszonkowe na flipery, ale i uroda, inteligencja, sprawność, zgrabność, a na dodatek sympatia nauczycieli. Jeździła taksówkami, jadała w restauracjach, piła koktajle w koktajlbarach, no i była dwa razy w Kanadzie. Potem przyszło liceum. Ci, którzy chcieliby się przyczepić do materializmu i intelektu, by podnieść oręż wartości duchowych, nie wznoszą go wyżej, bo była osobą wierzącą, wrażliwą, bardzo przejętą cierpieniami innych, zawsze pomocną. Kochał ją Bóg, kochali ludzie. Dziś żartownisie mogą dodać, że Pan Bóg tak ją ukochał, że dał jej cierpienie większe od własnego, bo Bogiem przecież nie był. I spuentować. Agnieszka naprawdę ma dziś wszystko. I sporo w zanadrzu. Dzisiaj Agnieszka nie ma własnych pieniędzy, nie ma dochodów ani oszczędności. Moje bezrobocie nie jest efektem mojej niezdolności czy moich niedociągnięć, jest skutkiem mojego bogactwa. Tyle ma, to może się podzielić. I rozdzielono cudzą własność, życie. Każdemu według uznania. W procesie redystrybucji aktywów pojawiło się bezsprzeczne zaprzeczenie dominującej filozofii wartości, choć może dobra ukradzione, otrzymane stanowiły jedynie odskocznię dla przyszłych przychodów. Redystrybucji jednak uległo życie, wraz z życiem ukrytym w ciele, w różnych, w tym intymnych częściach ciała. Dlatego warto sobie zadać pytanie o dominantę i jej dobra zgromadzone, po to, by zrozumieć wielki błąd Polski. Agnieszka była dobra. Nikomu nie mieściło się w głowie, że może być taka dobra. To dobro stało się podejrzane, uznane za fikcję jakąś, spreparowany życiorys, osobowość selektywnie zarysowaną ze światopoglądem niosącym znamiona paranoi na tle dobra. Odwrócona patologia, gdzie patologia wyznaczyła zdrowiu miejsce patologii. Już nawet pragmatycznie problem ujmując, czyż nie lepiej żyje się w świecie, w którym ludzie dobro czynią?
Dobro zgromadzone przez całe życie, od uczynku do uczynku, od decyzji do decyzji, to moc godności, niezależnej od zdania i opinii innych. Człowiek wie, co robił. Dobro się jednak nie podoba, drażni. Nawet gdy nie jest nachalne, jedynie gotowe do pomocy, już wzbudza niepokój, staje się chyba wyrzutem sumienia. Dopóki wszyscy jesteśmy trochę dobrzy, trochę źli i żyjemy w pewnym paśmie wzajemnej akceptacji. Każdy trochę nieidealny, ale kiedy przychodzi dobro, otoczenie reaguje dokładnie tak, jak reaguje na prawdę. Gdzie prawda, prawda witana radośnie, z ulgą, poczuciem bliskości duchowej, nadzieją wzmocnioną w sile. Gdzie fałsz, dyskomfort, niepokój, zdenerwowanie, poczucie obecności obcego, wzrastający gniew wobec intruza, odczuwanie własnych słabości, w tym niezdolności do konfrontacji na zasadach normalnych, zdrowych, ostatecznie niekryminalnych. I zaczyna się zbrodnia. Agnieszka była dobra po mamie, więc najlepiej od razu załatwić obie. Tata też był dobry, w każdym razie dla mnie. Wyrok. Agnieszka była zdolna. Dzień, w którym ogłosiła się multitalentem, był najprawdopodobniej jednym z ostatnich dni jej życia. W zależności od osób przyznawano mi różne prawa. A to, że potrafię wytłumaczyć gramatykę, a to, że potrafię drugiego wysłuchać, a to, że mam wyobraźnię, a to, że moja matematyka, a to, że literatura, a to, że młodzież mogę uczyć, a to, że na parkiecie pierwsza, a to, że, pre-, a to, że reprezentować innych, a to, że przywódca, a to, że naprawdę wierząca, a co po drodze było, było, ale nigdy, że wszystko, co było naprawdę i miało szansę rozwinąć się w świetlaną przyszłość. Kiedy stworzyłam program swojej akademii, nazywając ją Akademią Agnipolitańską z wieloma fakultetami, nie poszło tylko o brak profesury. Poszło o niespecjalizację. Co więcej, niespecjalizację w multispecjalistycznym planie rozwoju. Innymi słowy, poszło o człowieka zdolnego, a nie tylko uzdolnionego. Uznano, że to różne osoby, ciągnąc argument ad absurdum, że mnie w ogóle nie ma, że są tylko oni. Problem. Jestem ja. Potencjału jednak z pewnością nie zrealizują. To dla nich ulga. O patologii polskiej w skrócie. Agnieszka była wolna. Kochała szczerze. Zawsze wi- wiadomo było o jej miłościach. Kochała czysto. Z miłości wzrastała. Nie byłoby szczytu listy kandydatów na studia po pisemnym angielskim bez miłości do nauczyciela języka angielskiego. Choć miłość do literatury angielskiej pewnie i tak by owocowała, aż do zabicia jej angielską nienawiścią. A może stłumienia tylko. Nie byłoby różnych opracowań tych samych problemów językowych bez miłości do uczniów, która tak weszła w krew, że nawet gdy jej zabrakło, gdy zmarła śmiercią naturalną w efekcie zdrady, wciąż budzi się do życia, kiedy Agnieszka wchodzi w rolę i uczy. Choć zawodu nie wykonuje formalnie od dekady. Nie byłoby wizji pokoju światowego, szczęśliwego współistnienia wyznawców wszystkich religii świętych bez ducha miłości do człowieka.
Swoboda obejmowania uczuciem miłości innych to doświadczenie wolności dające moc, jakiej nie da żadne konto bankowe. Towarzyszy jej pewność, odwaga i niezłomność. Sama sobą stanowi zabezpieczenie przed wszelką korupcją, choć w czasie wyborów krytycznych zdarza się, że zdrowy rozsądek zawodzi i człowiek upada, a z nim upada jego święta sprawa. Czyste bowiem nie może być nieczyste. Agnieszka nie upadła. Przyszedł jednak czas nienawiści, by trafić w sedno, to miłość zamieniono na nienawiść. To był demokratyczny wybór. Starły się dwa światy. Biblijny, który mówi, że ten, co miał, będzie miał jeszcze więcej. I świat nowy, krzyczący, że ten, co miał, teraz mieć nie będzie. Teraz będą mieli ci, co wcześniej nie mieli. Porównaj osoby z rodzin patologicznych u władzy.